A, B, C, D. Idą i jadą i pełzną na smyczach. Kiście ich dłoni zaś czeszą powietrze. Lud spluwa dyskretnie, luboż się zachwyca. Zali idą po to, co dla nich najlepsze. Ogniskuje wrzaski niema niebna czasza. Dziś będzie można tak wszystko i wszędzie. Dziewiątej symfonii falują chorały, nim kozioł brodaty na sabat przybędzie. Suną platformami tęczyki, tęczyce, szkarłatami broczy mięso kobietonów. Karol Marx zza obłoku sypie im konfetti. Telewibratory jandolą, skowyczą i skomlą. Chrzęszczą w uprzężach napięte rzemienie, gardziele chrypią, widać bestii znamię, napięte łuki cięciwami stringów. Pięcioramiennej gwieździe rośnie szóste ramię. Nowego porządku demonstrując piekło, ginie świat stary w tanecznej drgawicy. Już plądrują kościoły, a wtóruje temu ryk orgii plemiennej pośród ud ulicy. Magnum delirium. Glob wiruje w lewo. Nie można dwa razy wejść w tę samą rzeczkę. Naród to czy horda? Pojedyncze człowię puka się w rozumek sierpem i młoteczkiem.